Dziś na obiadek będą kotlety mielone i ziemniaczki. No i tak sobie pomyślałam, że pokroję sałatę i ogórka gruntownego. Do tego sól, grecki jogurt, bo smakuje prawie jak śmietanka, jest przepyszny. No i tak to będzie do obiadku. Obrane skórki po ogóreczkach. Dwa ogóreczki były i 6 takich mniejszych ziemniaczków. Oczywiście do woreczka na odpadki po żywności. Ze względu jeszcze na chory palec nie mogłam jakoś nakręcić, jak kręcę sól himalajską, ale chyba tutaj już widać. Troszeczkę cukru dam. O, dosypałam już cukier. Będzie na słono-słodko, tak jak co? Jak lody karmelowe, solone, słony karmel, a co? Prawda? Wszystko może smakować. Sól z cukrem jak najbardziej. <laughs> O, tutaj jak widzicie dodałam jogurtu, właśnie tego greckiego, jest przepyszny. No i później zrobię kotleciki mielone, mięsko na kotlety z indyka. Produkt oczywiście polski. No, jak będzie gotowy obiadek, to pokażę, jak to będzie wyglądać. Pozdrawiam, do usłyszenia.